To zgrubienie. I od dzisiejszego dnia, jak małżonek będzie robił, to będzie robił najpierw na przeciwnej nodze, a dopiero potem na bolącej. Z tym, że to nie wiem, ale może jest to, to zapalenie. Zapalenie jest, dlatego że tu jest, w tej lewej nodze jest wszystko bolące, ale z patrzenia, ze spojrzenia na refleksologię to jest co innego. I my musimy dojść do tego, co się dzieje. Co się... I teraz wejdę w górę, pójdę, tu już mam siedlisko to, tego, co ci uwiera na y, to ścięgno. Zwróć uwagę, czy jest ciepłota. Patrz, zimna stopa.
Czuję, że jest zimna.
Czujesz, że jest zimna.
Czuję, że jest zimna.
A więc tą temperaturę, cośmy przed chwilą tu mieli, przetransportowaliśmy do przeciw...
Zawsze Paweł, jak zaczął masować tą stopę, to zawsze jeszcze e, dobrze jej nie dotknął, a już mówił, że zawsze jest, ona jest taka gorąca. Zawsze tak mówił.
No bo jak jest, jak jest stan zapalny, no to, to...
I tak czułam, i tak czułam, jak stan zapalny. Tak, dokładnie.
Tak, i teraz pójdę w górę. Tu będę jeszcze odczuwała, ale tu już jest lżej. Tu jest troszkę napięcia, czujesz to?
Tak, tak, o, tak, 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 tak.
O. Ale to jest jelito grube, wstępujące. Tu, kotuniu, jest ta zastawka, która odpowiada za ilość śluzu w organizmie. A więc tu będą się odzywały zatoki, te astmatyczne nawyki, a astma to jest nadmiar śluzu, a więc ta zastawka nie odprowadza go do jelita grubego, cienkiego, źle łączenie pokarmów. I teraz przechodzę już dokładnie przez twoje ścięgno i wejdę tam, gdzie masz stan zapalny. Tutaj był w tej przeciwnej nodze stan zapalny.
Tak jest i ja go czuję.